Stłoczono tam ponad ośmiuset jeńców. Kolejny obóz uruchomiono ósmego września w budynkach koszar drugiego Pułku Artylerii Lekkiej.
Każdy, kto ma wątpliwości co do tego, czy po czterdziestym piątym roku należy, należało prowadzić walkę, powinien odwiedzić to miejsce, powinien zobaczyć Kielce, miejsce, gdzie męczeni byli polscy patrioci, ale gdzie siedemdziesiąt pięć lat temu blisko czterystu polskich patriotów, polskich bohaterów odzyskało wolność dzięki działaniom zbrojnym żołnierzy niezłomnych.
Z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy rozbicia więzienia U B przez oddziały partyzanckie na dziedzińcu Wzgórza Zamkowego w Kielcach odbyła się inscenizacja przygotowana przez Ośrodek Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej oraz Grupę Rekonstrukcji Historycznych Jodła przy wsparciu Urzędu Miasta Kielce.
U mężczyzn było jeszcze gorzej. Bito ich strasznie, dniami i nocami.
Przypomniano wydarzenia z nocy czwartego na piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy żołnierze podziemia niepodległościowego przeprowadzili udany atak na ubeckie więzienie w Kielcach. Oddziały kierowane przez Antoniego Hedę Szarego i Stefana Bembińskiego Harnasia uwolniły wówczas ponad trzysta pięćdziesiąt więzionych tam osób, w tym żołnierzy Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych przetrzymywanych przez U B i N K W D.
To miejsce świadczy o tym, że Polacy nigdy nie zwątpili w to, że Polska odzyska niepodległość, że trzeba bić się o wolną Polskę, że druga wojna światowa nie kończy się wraz z okupacją niemiecką, że zaczyna się kolejna okupacja, okupacja czerwona i tej okupacji trzeba się przeciwstawić najmocniej, jak tylko jest to możliwe. Ludzie, którzy podważają nawet współcześnie sens walki żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych, powinni odwiedzić to miejsce, bo akcja rozbicia więzienia w Kielcach pokazuje, że ta walka miała głęboki sens.
Spektakl przybliżył tragiczne losy więźniów z ulicy Zamkowej, działaczy Polskiego Państwa Podziemnego aresztowanych po wkroczeniu Armii Czerwonej do Polski. Inscenizacja, która została przygotowana przez grupy rekonstrukcyjne już po raz dwunasty, za każdym razem koncentruje się na innym wątku. Tym razem przypomniano postać mało znanego bohatera, jakim był Stefan Gondzio, pseudonim Kos, oficer Armii Krajowej.
Niesamowity oficer, który tworzył podwaliny polskiego państwa podziemnego w Częstochowie, w Jędrzejowie, od stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był tutaj w Kielcach. To on, wiedząc o tym od pracowników wywiadu, kto znajduje się w więzieniu, wydał rozkaz, który trafił do Antoniego Hedy Szarego. Szary wykonał ten rozkaz perfekcyjnie. Chyba nie wiedział, że czwartego sierpnia, czyli w dniu, w którym akcja, w nocy, w której akcja była prowadzona, po porannej odprawie Kos został aresztowany w Kielcach. Prawdopodobnie szóstego sierpnia, kiedy już był dla wściekłych uboli niepotrzebny, został zabity. Jego miejsce pochówku jest nieznane.
Inscenizację zakończyła minuta ciszy oraz zapalenie zniczy przez publiczność.